Święta to jest taki mały maraton, muszę wam powiedzieć, bo będziemy mieli nawet w tym tygodniu chyba 4 niedziele. Dzisiaj, jutro, w sobotę i za tydzień ciągle jest niedziela. Od świąt bez przerwy jesteśmy w kościele, ale nie po to tylko, żeby zaliczyć jakąś uroczystość i spełnić obowiązek, żeby przyjąć komunię i mieć czyste sumienie, ale żeby troszkę wejść głębiej. Słowo Boga nas prowadzi coraz to dalej. Jeśli tak śledzimy czytania w czasie oktawy i tych świętych dni, to zobaczycie, że Pan Bóg nas prowadzi w jakąś stronę, że to nie jest przypadkowe, że to nie jest oderwane od siebie, że naprawdę Pan chce, żebyśmy zrobili następny krok. I też tym bardziej, że to koniec roku dzisiaj kalendarzowego i też Jezus nas zaprasza, żebyśmy poszli o krok dalej już w naszym też zaufaniu do Pana. I dzisiaj czytamy ten fragment Ewangelii o ofiarowaniu. Będziemy go czytać jeszcze 2 lutego, ale w zeszłym tygodniu też ten tekst był czytany w ciągu tygodnia. Pan Bóg nas zaprasza, żebyśmy weszli głębiej też w relację z Nim. I chcę wam zwrócić uwagę na kilka takich może małych punktów, małych słów, które w tym fragmencie Ewangelii dzisiaj do mnie osobiście mówią i które dla mnie były ważne też w czasie modlitwy, ale może też dla was będą jakąś taką pomocą w modlitwie z tym słowem. To jest drugi rozdział Ewangelii Łukasza od 22 wersu. Pierwsza taka rzecz piękna w tym słowie, zawsze mnie to zatrzymuje, że chociaż mówi o ofiarowaniu, to jest scena oddania Jezusa w świątyni w Jerozolimie, to tak naprawdę słowo pierwsze, które się pojawia, to nie jest ofiarować, ale jest napisane, że Józef i Maryja przynieśli dziecię, żeby je przedstawić, żeby je pokazać Ojcu. Wiecie, zawsze mnie to zastanawia, dlaczego to jest właśnie to słowo. Dlaczego tam nie jest napisane, przyszli, żeby ofiarować Jezusa. I myślę, że to jest też zawsze początek naszej modlitwy i relacji z Bogiem. To nie jest, wiecie, nasz wielki taki gest oddania całego życia i poddania się całkowicie Panu, bo nikt z nas nie jest w stanie tego zrobić tak od razu i do końca, ale pierwsza rzecz, której Bóg od nas oczekuje, to żebyśmy po prostu pozwolili Mu się prześwietlić, żebyśmy pozwolili Mu się poznać, żebyśmy dali Mu się poznać.
Jest taki piękny psalm 139. Ty przenikasz i znasz mnie, Panie. Ty wiesz, kiedy siedzę, na przykład teraz, i wiem, kiedy wstaję. Przenikasz wszystkie moje myśli. Byłeś od początku, kiedy powstawałem w łonie mojej matki. Wiecie, to jest piękny psalm na modlitwę, która najpierw nas zatrzymuje przed Bogiem, który nas prześwietla jak rezonans magnetyczny. Pan Bóg swoim spojrzeniem, które widzicie tutaj z ikony, te oczy nie są przypadkowe w naszym kościele. Zresztą ta ikona nam towarzyszy we wspólnocie, we wszystkich ważniejszych wydarzeniach i rekolekcjach z młodzieżą, na Światowych Dniach Młodzieży, z dziećmi. Zawsze pokazujemy tą twarz Jezusa, żeby każdy mógł się zatrzymać przed Jego wzrokiem, bo Pan chce nas poznać. Pan chce nas prześwietlić, bo Pan chce nas trochę, wiecie, oczyścić z tych wszystkich naszych masek i tajemnic, które gdzieś wydaje nam się, że nas zakryją przed Nim, że nas oddzielą od Niego, a On przecież to wszystko wie. To ludzie mogą nas nie znać. To w małżeństwie osoby mogą się nie znać. Może tak być. Ale Pan cię zna. Pan naprawdę cię przenika. On wie, co dzisiaj się wydarzy. On wie, w jaką stronę cię poprowadzi. On wie, co masz dzisiaj w sercu. On wie, co masz dzisiaj w wyobraźni. On cię zna. Nie po to, żeby cię potępić, nie po to, żeby cię pilnować, czy w jakiś sposób też kontrolować. Pan cię zna, ponieważ On chce przeniknąć wszystko, co masz. Pan chce być we wszystkim, co niesiesz. Pan chce cię poznać. I to jest piękne. Maryja i Józef przynoszą Jezusa i mówią do Ojca: Ojcze, Ty Go znasz. To jest Twój jedyny, ukochany, jednorodzony Syn, Jezus. To jest ten, którego tak naprawdę znasz. To jest ten, który jest drugą osobą Trójcy, który jest zjednoczony z Tobą, który jest jedno z Tobą. I oni przynoszą Jezusa nie jako swój wielki akt pobożności, swój wielki akt ofiarowania, tylko przynoszą po prostu, żeby Pan mógł wszystko przeniknąć, żeby Pan mógł wszystko w nich prześwietlić, żeby mógł poznać też ich serca. I to jest pierwsza rzecz, którą Pan dzisiaj do nas mówi. Jeśli tu jesteś i nawet twoje myśli są daleko stąd, to nie bój się, to nie martw się. Pan cię przyprowadził tu, bo On sam chce cię poznać, On sam chce cię przeniknąć, nawet jeśli nie myślisz o Nim, nawet jeśli nie uważasz na Jego słowo. Pan cię teraz zna. Pan cię doświadcza.
To jest pierwsza piękna rzecz w tym tekście. Druga to jest postać Symeona. Wiecie, Symeon zawsze w ikonografii, na obrazach i chyba w naszej wyobraźni to zawsze taki starzec z długą, siwą brodą, który ma pewnie 90 lat i stoi na końcu swego życia z laską i tak mówi: teraz, Panie Boże, pozwól mi już odejść, bo już starczy. A ja sobie wyobrażam Symeona jako mężczyznę, który ma 25 lat, który jest w pełni sił, dlatego że w Ewangelii nie jest napisane, że on był starcem. To jest nasza, wiecie, nasza tylko wyobraźnia go tak rysuje, dlatego że nam się wydaje, że żeby coś Bogu oddać, żeby naprawdę Mu zaufać, to muszę być stary jak drzewo w lesie. I po prostu jak już nie mam siły, jak już nic nie mogę zrobić, jak już nie mam zupełnie kontroli nad niczym, to wtedy przyjdę do Pana, rzucę Mu się w ramiona i powiem: Panie, wszystko weź, wszystko bierz. Ja myślę, że to nie jest wielka sztuka oddać Bogu coś, czego i tak już nie możesz zrobić, czego i tak nie możesz skontrolować. Sztuką jest oddać się Panu tu i teraz, w tym momencie, w którym jesteś, kiedy masz pełno jeszcze pomysłów, dużo sił, kiedy masz jeszcze plany na życie, kiedy wiesz, że możesz jeszcze coś zmienić. I wtedy oddać się Panu i powiedzieć: Panie, jestem gotów, bo mam tylko Ciebie. To jest sztuka, to jest prawdziwe zawierzenie, to jest prawdziwe ofiarowanie. Dlatego starzec dla mnie, wiecie, to nie jest Symeon, przepraszam, to nie jest starzec, który stoi nad grobem. To jest po prostu człowiek spełniony, który wie, że znalazł Jezusa, który wie, że wszystko ma. Jeśli pamiętacie, wielcy święci, oni wcale nie byli, nie wiem, starcami, kiedy oddali się zupełnie Panu na ofiarę żywą, świętą, Bogu przyjemną. Stanisław Kostka miał 18 lat, kiedy powiedział, że on już tak naprawdę jest gotowy. Teresa z Lisieux, teraz mamy 150 lat jej urodzin. 24 lata, kiedy oddała się zupełnie Panu, powiedziała: chcę płonąć dla Niego, chcę być w Jego sercu. 24 lata, młoda dziewczyna. Święty Paweł, który pisze dzisiaj do nas, on mówił: wolę już odejść i być z Nim, niż zostać tutaj. Ale mówi: dla mnie to lepsze odejść, dla was pewnie pożyteczne, żebym został. I mówi: zostanę jeszcze z wami. Ale nie miał, kiedy mówił, to miał 40 parę lat. On nie dożył 60. Dlatego, że wiecie, zaufania, ofiarowania nie liczy się latami. Liczy się poddaniem duchowi, który cię prowadzi. Symeon jest prowadzony przez ducha, dlatego jest ufny, dlatego jest jemu całkowicie uległy, dlatego, że Duch Święty go prowadzi. Słyszałem takie powiedzenie: mądrość przychodzi z wiekiem, ale bardzo często wiek przychodzi sam.
Coś w tym jest. Moja babcia to inaczej mówiła. Nie ma głupca jak stary głupiec. Dlatego, że tak naprawdę wiek wcale nie musi dużo zmienić. Przeciwnie, może nas wpędzić w jeszcze większą gorycz, jeszcze większą nienawiść, jeszcze większą nieufność. Są ludzie, którzy starzeją się w swojej złości i starzeją się w swoim nieprzebaczeniu. I wcale z wiekiem nie zbliżają się do Pana. Przeciwnie, przychodzą i mówią, o, już jestem zmęczony, chcę umrzeć, chcę już odejść, ale nie dlatego, że kocham Pana, tylko że mam po prostu już wszystkiego dość. I to nie jest ofiara, to nie jest oddanie, to jest raczej rezygnacja i to jest zmęczenie. Ofiarowanie nie przychodzi z wiekiem. Ofiarowanie przychodzi z Duchem Świętym. I Symeon jest taką postacią, która symbolizuje właśnie takie oddanie, myślę, za młodu, kiedy jeszcze może dużo zrobić i mówi, o, czekałem na Ciebie, Jezu, Ty jesteś dla mnie wszystkim. Wiecie, jakie imię nadaje Symeon? Słyszeliście to w Ewangelii. Symeon nazywa Jezusa takim imieniem Pocieszyciel Izraela. I ja myślę, że on ma właśnie w Jezusie jedyną pociechę i mówi, nie szukam pociechy nigdzie indziej. To jest jedyne moje pocieszenie, to jest Jezus. Teraz Go zobaczyłem, teraz wiem, że On wypełnia wszystkie moje braki, wszystkie miejsca w moim życiu, gdzie byłem smutny, gdzie byłem przygnębiony. Jezus jest moim pocieszeniem. Takie nadaje Mu imię. Przed świętami mówiłem o tych różnych imionach Boga, które pojawiają się w Adwencie. Ale to imię jest też przepiękne i myślę, że to wychodzi z serca Symeona. Pocieszyciel Izraela. On będzie mnie pocieszał. On w tym momencie, w którym jestem, On jest moim światłem. On jest światłością dla mnie. On jest chwałą swego ludu. To są imiona, które daje Jezusowi Symeon, dlatego że on go zna, nawet jeśli go jeszcze nie widział, to już go w sercu nazwał. I dzisiaj Pan pyta, jakie ty imię nadajesz temu, na którego czekasz? Jakie imię nadajesz temu, który przychodzi? Jakie imię? Teraz w przyszłym tygodniu mamy święto Najświętszego imienia Jezus, nadania Jezusowi imienia. W momencie obrzezania nadawano imię. Jakie imię ty dasz Bogu? Jakie imię? Kim On dla ciebie jest? Jaka jest Jego istota? Jaki Jego charakter, którego potrzebujesz dla siebie? Może to być właśnie pocieszenie. Może to być światłość. Może to być nadzieja. Tak jak dla Symeona. Jest jeszcze trzecia rzecz, taka piękna w tym tekście dzisiaj. Co jakiś czas pojawia się takie sformułowanie: wszystko dzieje się według prawa mojżeszowego. Przychodzą według prawa, wystarczają ofiarę z synogarlic, gołębi według prawa, wypełniają to prawo, idą do domu. Wszystko jest w prawie i myślę, że tak wielu z was się czuje w Kościele, że wszystko jest takie, wiecie, poukładane. Wchodzimy tutaj, siadamy w ławce, każdy ma swoje miejsce zresztą już przez rok, to każdy się przyzwyczaił do swojej ławki. Mamy jakby swój rytuał, wchodzimy w swoje tory i często zostaje tylko rutyna, tylko przyzwyczajenie do przepisu prawa. Często jest tak, teraz przygotowujemy się do pierwszej komunii z dziećmi. Wiecie, jakie jest pytanie rodziców przed pierwszą spowiedzią najczęstsze? Co będzie, jak moje dziecko zapomni regułki? Mamma mia. Ja zawsze mówię, jakiej regułki? Bo ja też nie znam tej regułki. To znaczy, jesteśmy gdzieś, wiecie, w głowach naszych tak sformatowani, że cały czas myślimy tylko, że Bóg to potrzebuje od nas po prostu wypowiedzenia jakiegoś wiersza, który mamy wyrecytować. I to jest wszystko, co chce, to wypełnienie tego jednego przepisu, żeby to było wszystko takie zgodne z tradycją i z prawem. A dzisiaj widzimy Symeona, który robi wszystko zgodnie z przepisami prawa, ale jest jeden wyjątek. Bierze dziecko na ręce, jest napisane, i przytula Jezusa. I to już nie jest zapisane w prawie. To już nie jest rutyna. To już nie jest formułka. On przychodzi, bo szuka czułości, szuka bliskości z Panem, szuka bliskości z Bogiem. Bierze Jezusa na ręce i przytula Go. Jest napisane, bierze Go w objęcia i tuli Jezusa, bo wie, że to prawo nie wystarczy, że te przepisy, że te reguły, to nie jest wszystko, to jest puste. I on potrzebuje wypełnić to sensem, wypełnić to prawdziwą relacją z Bogiem i wypełnia to czułością dla Jezusa. I myślę, że dzisiaj, zwłaszcza kiedy jesteśmy w tym takim, wiecie, nurcie świąt i przechodzimy siódmą niedzielę w miesiącu, to warto zaprosić Jezusa trochę inaczej dzisiaj i powiedzieć: Panie, ja potrzebuję dzisiaj Cię przytulić. Ja potrzebuję intymności z Tobą. Ja nie chcę przejść obok. Zaraz wyjdę stąd, pójdę na obiad i zapomnę w ogóle, co się stało. Panie, potrzebuję dzisiaj, żebyś Ty na chwilę był ze mną jeden na jeden. Chcę być przez chwilę z Tobą po prostu blisko, tak, żebym mógł czuć Twoją miłość, Twoją obecność, żebym mógł poczuć Cię w swoich dłoniach, wziąć Cię jakby w ręce, nawet kiedy przyjmujecie Eucharystię dzisiaj. Niektórzy przyjmują w dłoniach. Panie, pozwól mi przytulić Cię do serca.
Panie, chcę Cię utulić dzisiaj tak jak Symeon, wziąć Cię w objęcia i tulić, bo wiem, że jesteś dla mnie więcej niż przykazaniem. Nie jesteś dla mnie rutyną. Panie, nie przyszedłem tu dlatego, że muszę i mama mi kazała. Chyba że tak kazała. Przyszedłem tu, Panie, bo ja chcę być z Tobą. I to jest prawdziwe ofiarowanie, to jest prawdziwa relacja. To jest to, co robi Symeon. I myślę, że to zmienia wszystko, wiecie. Wtedy ja już nie patrzę na to, czy ktoś jest obok, czy nie, czy są tłumy, czy nikogo nie ma. Po prostu jestem z Nim. I to dla mnie się liczy. I to jest moje święto, to jest moje uwielbienie, to jest moja modlitwa.